Hej, z tej strony Emilka ze Szkoły Języka Szwedzkiego Dalarna i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę o porównaniach. Myślę, że będzie to też dobra okazja, żeby poznać trochę przymiotników i oczywiście trochę rzeczowników. Zanim zaprezentuję Wam wybrane przykłady, uczulę tylko na to, że nie zawsze możemy traktować je jak jeden do jeden, czyli nie możemy ich tłumaczyć dosłownie, ponieważ niektóre zwierzęta w języku szwedzkim będą miały inny odpowiednik w języku polskim, w wersji języka polskiego. Stark som en häst. Silny jak wół. Czasami można też spotkać się z wersją stark som en björn, czyli silny jak niedźwiedź. Dum som en gås. Głupi jak but. Dosłownie głupi jak gęś. Hungrig som en varg. Głodny jak wilk. Dosłownie. Envis som en åsna. Uparty jak osioł. Hård som sten. Twardy jak skała. Stolt som en tupp. Dumny jak paw. W języku szwedzkim dumny jak kogut. En tupp, czyli kogut. Trogen som en hund. Wierny jak pies. Fattig som en kyrkråtta. Biedny jak mysz kościelna. W wersji języka szwedzkiego jak szczur kościelny. Lätt som en fjäder. Lekki jak piórko. Listig som en räv. Przebiegły jak lis. Vit som snö. Biały jak śnieg. Glad som en lärka. Wesoły jak skowronek. Tyst som en mus. Cicho jak mysz pod miotłą. Cicho jak mysz, po prostu mus, mysz. Arg som ett bi. Po polsku zły jak osa. Warto tutaj wspomnieć, że ett bi to jest pszczoła w języku szwedzkim, natomiast osa to będzie en geting. Kall som is, zimny jak lód. I tutaj moje ulubione. Rik som ett troll, bogaty jak troll. Smal som en sticka, chudy jak patyk. Flitig som en myra, pracowity jak mrówka. Klart som solen, jasne jak słońce. Fri som en fågel, wolny jak ptak. Röd som en kräfta, czerwony jak rak. Modig som ett lejon, odważny jak lew.
Långsam som en snigel. Powolny jak ślimak. I ostatni przykład. Lika som bär. Podobny jak dwie krople wody. Dziękuję za obejrzenie odcinka i mam nadzieję, że przynajmniej kilka z tych porównań, które dzisiaj poznaliśmy, wejdzie na stałe do Waszego repertuaru, do Waszego języka szwedzkiego. Hej då!